Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Jezus, który wczoraj prosił nas o to, byśmy zapraszali do swoich domów najbiedniejszych, najnieszczęśliwszych, dziś pokazuje nam, że On wpierw to uczynił. Nie jesteśmy prekursorami na tej drodze. To Jezus przetarł szlak. Jezus jest zawsze przed nami w czynieniu dobra. Jezus jest zawsze tym, który pokazuje, jak to zrobić. Nie oczekuje od nas rzeczy, których by sam wcześniej nie dokonał. Jezus pierwszy, a my zawsze za Nim, zawsze po Jego śladach. Do zobaczenia jutro.